Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brody, to jest Angry Birds Epic. Kontynuujemy nasze zmagania, zostawcie lajki, mam nadzieję, że bardzo, bardzo dużo tutaj lajków będzie. No dobra, zaczynamy, słuchajcie, ja bym chciał jeszcze podziękować moim sponsorom. Z Greduch, to jest najnowszy sponsor, bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do sponsorowania, za 2 zł jest naprawdę niewiele. Lecimy tutaj, event się skończył. Oczywiście też zapraszam Was na swoją stronę internetową, gdzie możecie wykonywać zadania. Link w opisie do pomocy, żeby uratować ten kanał. Mam nadzieję, że wspólnymi siłami uda nam się uratować. Chodźmy sprawdzić event. Jeżeli kupujecie coś przez internet, to z moich linków do CNO. 8. pozycja, 1500 srebrnych monet i kręcimy kołem. Zobaczymy, jak mi... Może być w sumie. Ja nie będę tego rolował. I zobaczmy, patrzcie, ile masterek tutaj idzie, a do Reda mamy masterki, ale jest do Paladyna, jest masterka. Pięknie. Subcio, bardzo mnie to cieszy, to idziemy od razu do gniazda. Może będą tam darmowe role. Wczoraj, przepraszam, nie było odcinka z Angry Birds, ale była niedziela, więc wiecie, trzeba też odpocząć. Okej, lepsza tarcza. To bierzemy w takim razie naszego paladyna. No i za niedługo będziemy mieli większą szansę na ten item, słuchajcie, lepszy. Dobra, ja tutaj poproszę o esencję, dzięki wam wielkie za kolejne i zmienimy sobie ulepszenie do paladyna, weźmiemy tutaj tego, bo jednak tamten jest taki, no, taki sobie, powiem szczerze. No. Ciekawe, czy jak obejrzę reklamę, to sprawdźmy to. Jestem, słuchajcie, ciekaw, czy po prostu dostanę tą ulepszoną jakby opcję. Nie, jeszcze trzeba otworzyć parę razy. Dobra, lecimy w takim razie, jest poniedziałek, zbieramy te srebrne monety. Dzisiaj sporo wydałem, ale też sporo dostaliśmy tych srebrnych monet, więc jest gites malina. Nie, nie przypominaj mi. Lecimy. Oczywiście biorę sobie tutaj, wypożyczę ptaszka. O kurka, jak Łukasz robi, że ten jego paladyn ma takie obrażenia? Jak to jest zrobione, słuchajcie, ja tego nie rozumiem kompletnie. Skąd on to ma? Dajcie znać, jak on to robi, albo ty się przyznaj, jak jeszcze mnie oglądasz. Bo takie obrażenia to jest moc, słuchajcie, to jest moc. No i za niedługo maksymalny poziom. Pewnie ma jakieś przedmioty eleganckie do niego. My też musimy mieć jakiś przedmiot. Dobra, on jest odporny, te świnki są odporne na negatywne efekty.
Ojojoj, tak średnio nam to poszło. Pewnie dużo obrażeń, ale mamy paladyna, który naprawdę bardzo dużo będzie healował, leczył. Słuchajcie, ja was zapraszam na swoją stronę internetową, bo tam na tej stronie, powiem wam szczerze, dodaję różne wpisy, różne gry, więc jeżeli chcecie sprawdzać sobie jakieś gierki na telefon, to serdecznie polecam. Dobra, oj, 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 o ty gagatku. Dobra, zróbmy tak. Dobrze, będziemy mieli... Boże, Jezu, mi się pomyliło. Ja pierwsze dałem ulepszenie na tego, na niebieskiego, a ja przecież paladyn u mnie najwięcej obrażeń zadaje. Co się stało? Słuchajcie, nie widzę ekranu. Czasem nie widzę ekranu. <laughs> Coś się tu dzieje takiego. Dobra, zróbmy tak. Wow, ale pozamiatał. Jak ekspert zamiatania. Okej. No i nie, papryczki na razie nie będę używał, bo to bez sensu. Ciekawe, jaki następny event, w ogóle nie sprawdziłem. Także tak średnio, powinienem to sprawdzić. Wow, ale to było szybkie. Tu, jest i pan pirat. Jest i pan pirat. Jestem ciekaw, czy teraz będzie działało te. Czekajcie, Ctrl S. Screena niby zrobiłem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać ten screening. Czekajcie. Dobra, w miarę wygląda, więc będzie miniaturka. Muszę sobie kiedyś może odpalę streama i będziemy zbierać, słuchajcie, na kamerę, znaczy na Elgato. 1000 zł ponad kosztuje kamera do nagrywania w 4K, to by coś było. Znaczy nie kamera, tylko obraz z gry. Okej, za 4 dni nowy turniej. Patrzcie, i będzie znowu skrzyneczka. Super, bardzo mnie to cieszy. Znowu turnieik. Tu, jeszcze sztandary tutaj zrobimy sobie rolka na sztandarkach. No ale to tak średnio. Potem sobie zrobię jakby za reklamę. Sztandaru nie będę atakował, chociaż możemy szybko powalczyć, co? Możemy na szybkości zrobić jakąś walkę i zobaczymy.
Okej. Ja już dawno, słuchajcie, dawno nie zaczynałem jako pierwszy. Ale... O, wszyscy na Chucka. No kurde, tak jakby wiecie, komputer wiedział, że ja tutaj fokusują cały czas na jednego. Oj, to nie jest dobre. Zostawcie mi paladyna, dobra, zróbmy tak. Paladyn niech się tu leczy. Ale bardzo mało obrażeń zadaje. Dobra. Sztandar pójdzie. No dobra, sztandar mogą atakować, tak powiem szczerze. Niech sobie sztandar atakują. Ej, no nie bardzo. Dobra, paladyn wyłączony, mamy tego. Teraz tak, zróbmy tak. Pięknie, mamy kolejne jakby, kolejną paprykę. Idealnie. Ale bomba tu przeżył. No nie wierzę. Dobra, papryka. Tu ciernie mają i te ciernie nas tu, patrzcie jak... Oj, oj, oj. Zostaw mi Chucka, ty. Bamboleilo. Okej. No nie. Tak się bawić nie będziemy. Mają teraz przewagę. Dobra, jest wyłączony. Wyłączony z gry. Czekamy, aż Chuck sobie tu... Czekamy, aż Chuck się wskrzesi. Dobra, jest Chuck. Dobra, walimy wszystkim, co mamy. Dawać. No te ciernie są najgorsze. Ale patrzcie, 3000. Dobra, wszyściutko co jest. Żeby to, słuchajcie, przejść. Jest, udało się. O, ciężko było, ale się udało.
Tylko 40 dostaliśmy? Co z tej skrzyni może wypaść? Ciekawe. 25 tysięcy uzbierać to jest sporo. Trzeba by było naprawdę dużo grać. Aha, coś takiego. Tu jest ulepszena klasa, a tu? Wow, tu się opłaca grać, powiem wam szczerze. Tu się naprawdę opłaca grać w te tryby tu. Co my tu mamy? Win Arena Battles without using Chuck. Win Arena Battles with 3 over... Win Arena... Any support ability? Ciekawe. No ale patrzcie, to się opłaca. Matko kochana. To będziemy sobie w to grali pewnie. Tu mam wszystkie. Kiedyś tu zaczynałem grać, to patrzcie, to był ten puchar. Miałem trochę tych lepszych, bo tu już są same takie dziadowskie jakby pucharki. Tu niestety nie mam nic ciekawego. Mógłbym to wszystko zniszczyć. Nie. Dlatego mam naprawdę sporo tych surowców bym miał. Patrzcie, no tego mam bardzo dużo. Tylko tu mógłbym to zwiększyć pewnie. Nie, jeszcze większe. Tylko dużo surowców bym musiał zmarnować na to. A ja ich wcale tak dużo nie mam. Chociaż nie, bo patrzcie, niewiele trzeba. No nic, moi drodzy, do zobaczenia, trzymajcie się.